Przedsiębiorca, fan motoryzacji, filantrop, youtuber i
Jest jeden z najbardziej znanych polskich youtuberów, Kamil L., znany jako Budda.
Kamil L, 26 lat, pseudonim Budda. CBŚP wkroczyło do akcji dzień po ogłoszeniu przez Buddę zakończenia pięcioletniej kariery w internecie.
6 rano to nie budzik, tylko wjeżdżają z kopa na lokal. 20 metrów, 20 chłopa, ja dopiero co świętowałem ćwierć wieku, 5 sekund i nagle bielę, że skuty bez dechu. 5 sekund. Ale trochę to jak wolne żarty. Co to za telefon, panie, to nie moje fanty. Na trzy kartki mam zarzuty. Jakiej grupy, choć nie palę, no to leżę skuty. Słyszałem, że Merca to sprezentował mi tata. Że to wszystko kwestia szczęścia i naćpany tu latam. Na koncie zajęcia dzwonię znów do adwokata. Mówię, za bardzo wzięli do serca, czym chata bogata. Yo. Także nie pytaj, czy było warto, nie pukali, wjechali z klamką, jakbym jebnął kanto. Wzięli babę, wzięli portfel, no i wzięli auto. A mówiłem, by patrzyli na oczy, nie saldo.
90 milionów złotych zablokowane, zarekwirowane samochody warte prawie 40 milionów, a 9 osób, w tym znany youtuber Budda, usłyszał zarzuty.
Dzieciak 98 bawi się karuzelą, a tu przełom, okazało się, że VATu zero. 9-0, nie wiem skąd im się to wzięło, baniek było 100. 100? Tak, 100, 100 pomówieniom. Moje auto kilka pięter pod ziemią, zamknąłem kanał, a nadal ktoś za mną gania z kamerą. Szukają klamki i trawki, kasy na drobne wydatki. No to będą mieli problem, jak nie mają liczarki. Będzie sprawa, swoje prawa mam wykute na blachę. Po drodze widzę, jak M3 mi ładują na pakę. W międzyczasie jakiś widz kręci to telefonem, ty kręć na 998, bo internet zapłonie. Panie władzo, ja tylko sprzedawałem napoje, odciskiem palców to się kiedyś logowałem na stronie. 5 gwiazdek GTA to jakbyś był amatorem, co drugie auto na parkingu policyjnym jest moje. Aha.
Oh shit. Here we go again.
Ojciec Grażyny to w porządku mordeczka, a ja jadę na bombie, jakbym zajebał teścia. Na necie już się pręży jakiś sierżant Bagietka, miałem w studio kłaść rymy jak Bolesław Leśmian. Wjeżdżam z obstawą całą na CPN-a. Yo, kawka, zdrabka, apka, reszty nie trzeba ponoć. Darmowy hot dog jest przy 5 pieczątkach, tylko nie wiem, czy jak wrócę, będzie jeszcze promka. Dobra, mija tego cyrku 7. godzina, zaczyna do mnie docierać, gdy radio o nas nawija, że to nie żarty, nie fikcja problemów od skurwysyna i nawet twoja babcia wie o zatrzymaniu Kamila. Bo od tego dnia dla Polski właśnie tak się nazywam i z czarnym paskiem na oczach po portalach pomykam. Dojeżdżamy do Szczecina, oni liczą na spowiedź. Kładą akt oskarżenia nieco grubszy niż powieść. Co jest? Muszę przyznać, że się trochę zdziwiłem, a chwilę temu byłem pewien, że wyskoczę za chwilę. Rzucają do wody, liczą, że na tym popłynę, a ja muszę was zmartwić, ale jestem rekinem, bo...